Cześć wszystkim, witam was w kolejnym filmie. Dzisiaj tradycyjnie karmienie królików, dostały sianko. Dobra, tamte króliki jedzą. Tu mam dwa jabłka. Alfred wcina siano. A króliki już wyczuły jabłka i je chcą zjeść. Więc to kroimy na pół. No, <laughs> nie udało się. Jeszcze raz, może nóż tu. Chociaż dobra, zrobię to poza kamerą, bo sami wiecie, jak się... O, i zobaczcie, jakie jabłko. Takiego czegoś im nie dam. Więc to pokroję na cztery i im po prostu dam. I za chwilę sobie przyniosę yy, przyniosę sobie jabłka. Znaczy w sumie nie jabłka, przyniosę sobie marchewki. I też im dam. Więc sobie zjedzą. No to już mają w sumie pokrojone. Więc można im dać. Alfredzik, masz jabłko. Ty na dole. Gdzież masz jabłko? Dobra. No i te tutaj też dostaną jabłko. Macie. No to teraz idziemy po marchewy. Ło, idziemy po marchewy. Ale dzisiaj dostaną po kawałeczku marchewki. I pietruszki dzisiaj nie dostają. Wezmę taką, no taką. Bo niedawno dostawały, więc... Znaczy no nie, że niedawno, w poprzednim odcinku, czyli wczoraj. Więc nie patrzcie, jak się dorwały do jabłka. Za mało im dałem <laughs> chyba, ale... Dobra, ja sobie to pokroję i im dam. Dobra, po takim kawałku dzisiaj każdemu. Powiem że, wam, że moje króliki za marchewką średnio najbardziej lubią jabłka. Dobra. No to jeszcze granulacik. Dobra, mają swoich granulatu.
Dobra. Dam im jeszcze trochę z samego granulaciku. Niedługo będzie drugi worek, więc już jest zamówiony. Mhm, już się dorwały do picia. Macie granulacik. Mieszu, mieszu. Dobra. Tutaj u tych królików sprawa ogarnięta. Alfredowi granulat nasypałem. Jak widzicie, gałązki coś tam je, ale mało. Ale teraz je jabłko. Prawie, prawie jedną ćwiartkę zjadł, więc jest dobrze. A że ta na dole karmi, no to trochę jej więcej tego granulatu sypnę. Dzień dobry pani. Może za chwilę sprawdzimy maluchę w sumie. Za chwilę zerknę. Co i jak. No to jeszcze po gałązce jabłoni. Taką mi się udało uciąć dzisiaj. I dziękuję wam za dziewięćdziesiąt jeden subskrypcji. Wiadomo, że już będzie więcej, pewnie koło stu. Bo mam jeszcze... Ten filmik będzie dodany po tym, co teraz będę dodawał. Ale następny film dopiero będzie... Dzisiaj mamy poniedziałek, więc następny dodam jutro we wtorek. Albo w środę. Bo tak jak mówiłem, mam wyjazd, więc nie będzie mnie aż do niedzieli. Dlatego nagrywam na zapas. I piszcie w komentarzach, co mam nagrywać, bo kończą mi się pomysły. O, macie gałązki. A, bo w sumie ten słoik sobie wrzucę. Dobra. Dorobię mieszanki, bo dziadek się będzie zajmował królikami, więc dorobię mu mieszanki, żeby im nie brakło. No więc film się trochę wydłuży. No to biorę sobie mieszankę zbożową, biorę sobie szamlę i sypiemy dwie takie szufle zboża.
O Boże, ale ciężko jedną ręką. Dobra. Więc to sypiemy do wiadra. O, trochę rozsypałem, ale nic się nie stało. Zboże jest. Teraz w sumie kukurydza. A, bo dobra. Może trochę za dużo. Chociaż ona jest mała, to niech będzie cała, muszę sobie obrać. No i tak gdzieś mniej więcej półtorej takiej szufli granulatu. U mnie to mniej więcej tyle. No i sypiemy sobie do tego. No i jeszcze sobie dosypałem jedną szufelkę zboża. I tak na oko pół szufelki granulatu. To mam takie prawie pełne wiadro. No i do tego witaminki z Calvetu. Tak, na spód trochę, ja to daję na oko. No i sobie to mieszam. No i w sumie paszę mają gotową. Zawsze sobie to wyrównam ładnie. Słoik, tak. No i pokrywką zamykam. I już jest szczelnie. Tak to wygląda. Tu widzę jeszcze jakiś granulat jest, to w sumie go tu mogę wsypać, bo... O. Tylko powyciągam jakieś słomo, jeszcze płatki owsiane tu są. Muszę kupić maluchom. No i dobra, słoik, pokrywka. I, za, i wyścielę w sumie lekko królikom. Bo tak jak mówiłem, mnie nie będzie. Mam i słomę w worku. To ścielimy. Wszystkim tak mniej więcej wyścieliłem. Teraz sobie to tutaj przeczyszczą ładnie. Rozgarną, ubiją. Tak i tak rzuciłem na kubkę, ona sobie to rozgarnie, bo nie chcę jej tam gniazda za bardzo ruszać. Alfredzik już kopie, a tym całość wyścieliłem. I już Alwinka testuje. Maluchy się trochę wystraszyły, ale... I tu mam taki tymczasowy paśnik. I maluchy sobie tu lubią spać. Dzisiaj tu siedem maluchów spało w tym. Jeden na drugim.
No więc dobra, biorę się za sprawdzanie gniazda. Przyniosłem sobie taką siatkę, którą już znacie. No i teraz muszę ją wyciągnąć, ale to też poza kamerą, bo ona trochę gryzie. Znaczy może już nie chodzi, że gryzie, ale nie chcę, no, jej stresować jakoś bardzo, więc szybko ją wyciągnę i wam pokażę. Dobra, trochę się słomy wysypało, bo ciężko mi ją było wyciągnąć, ale już jest. Więc sprawdzamy. Uklęknę sobie. No i sprawdzam, czy wszystkie żyją, ile ich tam jest. Znaczy wiem, że jest ich sześć, ale czy wszystkie żyją po prostu. Nic nie będziecie chyba widzieć, ale tu na przykład już jeden maluch jest. Kurde, nie widzicie nic. Może wam wyciągnę jednego malucha pod światło. Tu jest na przykład jeden biały. Coś takiego. No i sobie zerknę. Cztery. Czarny żyje? Żyje, bo ciepły. Dobra, wszystkie żyją. Nie chcę ich tu już bardziej denerwować, więc wszystko sprawdzone, na szybko nie widzieliście nic, ale sprawdzone. Więc teraz sobie biorę grabki, czekam aż się maluchy uspokoją. Biorę sobie grabki i trochę tu uprzątnę, bo trochę mi się nabrudziło. Dobra, samica wrzucona. Trochę posprzątana, ale tak nie do końca. Idę sobie teraz po kukurydzę i obiorę sobie ze dwie kolby. Albo może jedną jakąś. Taką sobie obiorę kolbę, żeby mieć do mieszanki kukurydzę. Jak widzicie, ona tak wygląda, jest taka malutka. Więc ją obieram. Tutaj ją sobie wsypię i wam pokażę. Dobra, tyle z niej wyszło. Wrzucę to sobie tu. No i niech sobie leży. Alfredzik już coś tu, coś chyba wyczuł. Tak, coś wącha. <laughs> Jeszcze wam pokażę obgryzioną klatkę, patrzcie. To wszystko jest obgryzione. A wyglądało, co by wam tutaj na przykład coś takiego, tak to wyglądało. Nowiutka sosnowa łata. A tu o, całe obgryzione już. Ktoś w komentarzu pisał, żeby dawać gałązki jabłoni, gałązki tam yy, chyba leszczyny, czy coś takiego. No ja im daję cały czas. Patrzcie, jak tu jest obgryzione. Tutaj to w ogóle hit jest. Tam jest obgryzione. O, teraz je karmi, patrzcie.
Patrzcie, jak to jest obgryzione. To to jest w ogóle na pół okrągło. Pokażę wam, jak karmi. Pierwszy raz na odcinku wam pokazuję, jak karmi. A ja widzę już ją trzeci raz. Nie, dobra, nie stresuję jej. Ale karmi maluchy. Więc dobrze. Jak je wyciągałem, to były takie najedzone, więc jeszcze wam pokażę tutaj na przykład klatka obgryziona. Tutaj tak nie do końca, ale tutaj jest tak lekko obgryziona. Tutaj też jest lekko obgryziona. A najbardziej jest obgryziona tu. Teraz widać, jest normalnie taki tak na pół okrągło. Jeszcze wam pokażę samicę. Tak to wygląda. I sobie piją. Klatki zamykam. Jeszcze pokażę wam Alfreda. Cześć, myszko. Nie chcesz gałązki? Zatrybił. Koniom tylko przegryzł. A tą przegryziesz? Tej nie przegryziesz, nie? A nie przegryziesz, no właśnie. Więc w tym filmie to chyba będzie wszystko. Zachęcam do komentowania, do łapki w górę, do subika. Bo teraz już myślę, że nas będzie koło stu. Bo na tą chwilę, jak nagrywam ten film, jest dziewięćdziesiąt jeden bodajże. I dzisiaj mamy bodajże szesnasty. Tak, mamy szesnasty. No więc do zobaczenia w następnym filmie. I cześć.